Czyjeś ręce jak balsam niczym głaz.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszym programie pierwsza część to rozmowa z księdzem profesorem Januszem Tarnowskim, który przebywał w parafii Matki Boskiej Częstochowskiej, głosił rekolekcje, jest jeszcze naszym gościem na święta. A w drugiej części programu aktualne wiadomości z życia parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Sterling Heights i z wiadomości z życia Kościoła. Jak już zapowiadałem, gościmy dzisiaj w studio księdza profesora Janusza Tarnowskiego, który głosił rekolekcje w parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Sterling Heights. To był pierwszy pobyt księdza profesora w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj specjalnie poprosiłem do studia, żeby podzielić się swoimi refleksjami z tego krótkiego pobytu tutaj w Stanach. Proszę bardzo.
Najpierw małe sprostowanie. Otóż nie głosił, ale głosi. Z tego względu, że z księdzem proboszczem porozumieliśmy się i do wniosku doszliśmy, że rekolekcje będą trwały aż do Dnia Zmartwychwstania Pańskiego. A więc 2 tygodnie rekolekcji to jest fenomenem na dużą skalę.
Dlatego tym bardziej ksiądz profesor ma więcej wrażeń na skutek spotkań z ludźmi. Pierwsze to może pomówimy na temat rodziny tutaj polonijnej. Ksiądz profesor ma obserwacje z Polski jako pedagog i jakby ksiądz profesor próbował porównać sytuację polskiej rodziny, a tutejszej tutaj.
Sama atmosfera jest zupełnie odmienna. Ja zawsze próbuję w kaplicy, gdzie przebywam, gdzie od 37 lat już pasterzuję, po mszy świętej nie zostawać w zakrystii, ale śpieszyć na zewnątrz i tam w przedsionku jeszcze jest chwilka podania rąk, uściśnięcia, ale to trwa jeden moment i natychmiast potem ludzie już odchodzą. Natomiast to, co mnie tak tutaj uderzyło i zachęciło do tego, by podobnie było w Polsce, że ludzie nie wychodzą, że trwają nieraz bardzo długo, rozmawiają, siedzą. No, jest kuchnia, to jest rzeczą nieprawdopodobną w naszych warunkach. W niedzielę można sobie zjeść obiad, kawy się napić, rozmawiać i to stwarza atmosferę zupełnie inną i dlatego można mówić dosłownie rodzina parafialna, a u nas niestety to jest bardzo takie chwiejne, iluzoryczne, bo ta rodzina się natychmiast rozprasza po mszy świętej i to będę musiał to powtórzyć w Warszawie. No, czy się uda kuchnię stworzyć, to nie wiem przy naszej kaplicy, Nie mamy pomieszczenia, ale atmosfera jest do przeniesienia. I to bym to na pewno mówił i zachęcał, żeby jak najbardziej było tej atmosfery rodzinnej dużo, bo to jest istotna rzecz, która może ludzi do kościoła ściągać, a żeby czuli się tutaj jak w rodzinnym domu. I to okazuje się, udało się w tej parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Detroit.
Ja myślę, że większość parafii polonijnych prowadzi w tym samym stylu działalność duszpasterską, że po mszy świętej ludzie mają okazję do spotkania się. Dalej, ksiądz profesor głosił rekolekcje i głosi dalej te rekolekcje.
Dalej, dalej.
Właśnie dzięki tym rekolekcjom miał ksiądz profesor okazję spotkać się z ludźmi. Proszę może na ten temat trochę.
Tak, jak już mówiłem w naszym spotkaniu pierwszym w radiu, chodziło mi o to, żeby to nie tylko były monologi, a żeby po wygłoszeniu kazania zejść do konfesjonału i oczywiście spowiadać, i to czyniłem, i to jest rzecz istotna, ale niemniej chodziło mi o to, żeby ludzie się wypowiadali, świeccy, i to okazało się jednak zupełnie realne. Także po wielu z tych przemówień rekolekcyjnych były te rozmowy, dyskusje na tematy nieraz bardzo takie istotne. A więc na przykład zaproponowałem zgodnie z sugestią księdza proboszcza, ażeby dotknąć sprawy Komunii Świętej dla ludzi, którzy nie są w związkach sakramentalnych. I wprost zapytałem, co sądzicie o tym? Czy ta decyzja, żeby nie mogli przyjmować Pana Jezusa w Eucharystii ludzie nie będący w związkach sakramentalnych, czy to budzi wątpliwości, czy nie? No i były oczywiście, jak można przypuszczać, stanowiska przeciwstawne i czekałem, aż będą jakieś argumenty, no i potem spróbowałem wyjaśnić sprawę i bardzo mnie to ucieszyło, że spotkało się wyjaśnienie z uznaniem, że w tej sytuacji nie ma napiętnowania tych rodzin sakramentalnych, ale jednak jest znak, że niezgodne jest to, co się stało przez zerwanie sakramentu małżeństwa z wolą Pana Jezusa i znakiem tego jest możliwość tylko Eucharystii pojętej w sensie pragnienia, a nie w sensie już realnym przyjmowania Pana Jezusa w Komunii Świętej.
Jest tutaj przy parafii Matki Boskiej Częstochowskiej grupa młodzieżowa, którą prowadzi ksiądz Paweł Bandurski. Ksiądz profesor miał też jedno spotkanie z rodzicami na temat wychowania młodzieży, dzieci.
To był znów taki problem, podsunąłem, czy uważają rodzice, wychowawcy, że należy iść w duchu ogólnie uważanym za duch amerykański, to znaczy, że permisywność, zgoda na to, ażeby spełniać życzenia dzieci, młodzieży, czy też trzymać się tej starej tradycji polskiej, kiedy rodzice są wielkim autorytetem i raczej dzieci mają słuchać, a nie decydować o czymkolwiek. No i dyskusja oczywiście była też bardzo żywa, gwałtowna, no ale zrozumiano, że dialog, zresztą tak się ładnie złożyło, że ksiądz prymas kilka dni temu mówił o konieczności dialogu w rodzinie. A więc dialog jest czymś pośrednim, to znaczy, że z jednej strony autorytet rodziców nie jest przekreślony. Oni dalej mają stanowisko kierownicze, ale niemniej muszą konsultować się z dziećmi, słuchać, wsłuchiwać się w ich życzenia, pragnienia, tak, ażeby nie stwarzać atmosfery przymusu, atmosfery jakiejś takiej bezwładności u dzieci, natomiast ażeby to było wyzwalanie ich twórczej postawy.
I jeszcze jakie, może jeszcze coś dodać wspomnień?
No, gdy chodziłoby o tę grupę, którą ksiądz Paweł prowadzi, więc byłem zaskoczony jakąś karnością. Ustawili się wszyscy w miejscu określonym. Nie jest tak, jak to w nieraz bywa w parafiach, że rozsypują się po całym kościele, ale byli zgromadzeni. Słuchali z wielkim takim, powiedziałbym nawet nabożeństwem, z wpijaniem się w mówiącego. Czuło się, że jest jakiś oddźwięk. No i cudowne spowiedzi świadczące o tym, że rzeczywiście to był jakiś dla nich pożyteczny wstrząs taki duchowy. Ja mówiłem oczywiście w sposób troszkę taki <laughs> niekonwencjonalny, więc przedstawiłem trzy osoby, które zwracają się do młodzieży. Najpierw jednego z moich uczniów na terenie Warszawy, który ma bardzo podobne do nich sytuacje, pracuje zawodowo, ma pewne konflikty w domu rodzinnym. Następnie przedstawiłem pewnego człowieka młodego, który wszedł w gang, jak on do tych rzeczy podchodzi. I na koniec wreszcie przedstawiłem swoje własne trudności, które miałem w ich wieku, gdy miałem kłopoty w wierze. A więc to były trzy osoby, które do nich przemówiły, no i czekałem właśnie na ich relację, odpowiedź. I doczekałem się tej odpowiedzi w formie rozmowy, w formie spowiedzi, bardzo takiej rzeczywiście pogłębionej.
Księże profesorze, czyli ten pobyt tutaj był na pewno ubogaceniem dla księdza profesora. Myślę, że znowu wyjdzie jakaś pozycja książkowa.
Na pewno już mam wiele takich myśli. Taka jedna dziewczyneczka, Kasia, z klasy bodajże czwartej, napisała bardzo pięknie o tym, jak miała smutek, że jej świnka morska Umarła, nie zdechła, właśnie ładnie sformułowała to, że umarła. Do Matki Bożej się modliła i teraz myśli, gdzie ta świnka morska się znajduje. No ale jeszcze może powiem, żeby tak był pewny obraz, że nie obyło się bez zarzutów.
Aha.
A więc pewien starszy pan powiedział, wszystko to bardzo pięknie, ale jednak ksiądz popełnił pewną niewłaściwość. Jaką niewłaściwość? Ksiądz nie wstąpił do Chrystusowców. I zaraz ksiądz pojedzie, zniknie, a gdyby ksiądz był w tym zakonie, to wtedy ksiądz byłby z nami bardziej związany, bo my się nimi czujemy związani. No więc ja myślę, że to nie jest sprawa jeszcze przegrana. Mam przed sobą księdza prowincjała, więc muszę zapytać, czy jakiś limit wieku jest, czy też jeszcze mam jakieś szanse, bo wiem, że pewien nasz współbrat w warszawskiej diecezji jednak w latach 67. był, kiedy wstąpił, miał niecałe 70, wstąpił do seminarium jezuitów, do nowicjatu, więc jeszcze wszystko przede mną.
Więc myślę, że można to by sprawę rozpatrzyć, a gdy chodzi o tego pana, tego parafianina, który podszedł, to myślę, że miał na uwadze to, że gdyby ksiądz profesor był Chrystusowcem, to mógłby tutaj zostać i dlatego.
On to miał na myśli.
Księże profesorze, dziękuję bardzo za te kilka słów. Życzę tutaj bogatych przeżyć związanych z Wielkim Tygodniem i z świętami Zmartwychwstania Pańskiego i będziemy te święta razem przeżywać. Szczęść Boże.
Bóg zapłać, również powiem szczęść Boże.
Posłuchajmy teraz pieśni Zmartwychwstał Pan w wykonaniu zespołu Oratorium.
Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan. Alleluja.